Cześć kochani, witam Was ciepło ponownie na kanale Basi to Pasi. Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców miesiąca. Będą to ulubieńcy stycznia, aż ciężko mi jest uwierzyć, że zaczęliśmy już luty. Kolejny miesiąc, ten czas leci jak szalony. Dzisiaj co prawda nie będę miała może nie wiadomo ile kosmetyków takich drogeryjnych do pokazania, czy też nie. Będzie trochę rzeczy aptecznych. Będą też ulubieńcy pozakosmetyczni, także mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba. A teraz co? Przechodzimy do ulubieńców stycznia. Zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o rzeczy, które najbardziej mi się w styczniu sprawdziły, to zaczniemy sobie standardowo od kosmetyków. I jeśli mowa o kosmetykach, to zacznę od tych takich właśnie aptecznych. Jeżeli mnie oglądacie na bieżąco, to nie powinno Was to dziwić, bo mówiłam, że miałam straszne problemy. Mam nadzieję, że one już są wyciszone, ale tak naprawdę mam nadzieję, że już są wyleczone. Mianowicie problemy z powiekami, głównie z prawą powieką, że ona była tak jakby podrażniona, wysuszona, taka... Nawet któregoś razu wyglądała, jakby była przejechana kartką papieru, wiecie, jak czasem sobie zrobicie ranę na palcu. To ja miałam coś takiego na powiece, nieprzyjemne, może nie aż tak widoczne jak na palcu, nie taka, wiecie, szrama, ale mimo wszystko takie właśnie szczypanie, straszny dyskomfort i nie mogłam tych powiek niczym malować, szczególnie tej jednej. I na początku ratowałam się i od tego Wam zacznę, chociaż nie do końca, jeżeli chodzi o powieki, tylko teraz powiedziałabym, że bardziej na usta. Ratowałam się maścią z witaminą A, maść ochronna z witaminą A, maść witaminowa do dostania w aptece. Nie wiem, ile razy powiedziałam witamina, możecie policzyć. W każdym razie jest to świetna rzecz. Wiem, że jedna z Was mi dziękowała też w komentarzu pod którymś filmem, że przypomniałam o takim produkcie, który można kupić właśnie w tym takim sezonie zimowym bądź już jesiennym, jeśli chodzi o spierzchnięte usta. On mi na usta bardzo, ta witamina właściwie, nie on, ta witamina bardzo mi ta maść pomogła na usta, ale swojego czasu też właśnie regenerowała mi tą okolicę, chciałam powiedzieć oka, no właściwie no tą powiekę, tak? Natomiast dzisiaj bardziej ją Wam rekomenduję, jeżeli chodzi właśnie o jakieś suche miejsca na skórze i szczególnie usta właśnie w tym takim sezonie grzewczym. A rzecz, która stricte przydała mi się i po którą poszłam do apteki, szukałam właśnie czegoś, co będę mogła, wiecie, smarować te powieki i co nie tylko zaleczy, tak jak ta maść, ale co te powieki wyleczy. I tutaj farmaceutka poleciła mi taką emulsję, to jest emulsja dedykowana stricte na oczy, więc jeżeli coś się nawet do oka dostanie, to nic złego się nie powinno stać. Jeżeli chodzi o firmę, to to jest Palpederm, chyba tak, For Calm Complex, emulsja do specjalistycznej pielęgnacji i ochrony podrażnionej skóry powieki i okolic oczu. Naprawdę rewelacja, bardzo mi to pomogło. Zaraz będzie jeszcze jeden kosmetyk, o którym Wam powiem, który też wydaje mi się, że wyciszył te stany takie zapalne. Ale jeżeli szukacie czegoś takiego, że właśnie, nie wiem, podrażniło Was skórę, podrażniło Wam skórę oczu, bądź uczulił Was jakiś kosmetyk, bo być może to też u mnie się zadziało, ciężko mi jest teraz stwierdzić, co tutaj było, wiecie, przyczyną, To jak najbardziej tę emulsję mogę Wam polecić, tak jak powiedziałam, do dostania w aptece, ale zarówno ta emulsja, jak i maść witaminowa są do dostania bez recepty, także spokojnie możecie pójść i kupić. Natomiast jeżeli macie jakieś duże problemy właśnie z oczami, coś się dzieje, dermatologiczne, takie dermatologiczne, nie wiem, czy dobrze powiedziałam, no wiecie, o co chodzi, problemy skórne, to też polecam skontaktować się z dermatologiem właśnie, by to nie było zaleczone, ale wyleczone. Jeżeli chodzi o kolejnych ulubieńców, to teraz chciałam pokazać coś, może zacznę od tej rzeczy właśnie, której jeszcze na kanale nie widzieliście. Myślałam, że pokażę Wam to coś w beauty vlogu, ale jakoś tak się nie złożyło, ponieważ wtedy jak zmywałam, no właśnie, myłam twarz wieczorową porą, to nie miałam makijażu na sobie, a przyznam szczerze, że to, co Wam pokażę w ulubieńcach, używam tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ten makijaż się pojawia. A mianowicie będzie to coś do demakijażu i teraz taka zagadka, bo mam to w woreczku. Woreczek nie jest zatykowany, to przyszło w ogóle w takim papierowym opakowaniu, które już wyrzuciłam, natomiast woreczek stwierdziłam, że nadam mu drugie życie, bo kiedyś coś tam w nim dostałam. A już Wam pokazuję, jest to coś w przesłodkim kolorze, a mianowicie, moi drodzy, są to waciki. I tak, to są waciki wielorazowego użytku. Jeżeli mnie obserwujecie na Instagramie i oglądacie moje Insta Stories, to mogliście je już widzieć, bo ja te waciki zamówiłam już dłuższy czas temu, chyba jeszcze w listopadzie zeszłego roku, na drogerii chyba Ezebra, o ile to mnie pamięć nie myli. I są to, moi drodzy, waciki wielorazowego użytku od firmy Annabelle Minerals. Ja wiedziałam, że będę się właśnie chyba na te czaiła, chciałam kupić coś polskiej marki kosmetycznej, chciałam kupić coś w innym kolorze niż biały, żeby to jednak tak wiecie, czasem coś się nie dopierze do końca, tak sobie pomyślałam i na tej bieli wszystko będzie tak brzydko widać. I jeżeli chodzi o te waciki, jestem mega zadowolona, są takie misiowate, przyjemne, bardzo fajną mają strukturę. Naprawdę, kiedy dotykam nimi do powieki, do oczu, to są bardzo delikatne, nie podrażniają dodatkowo, gdzie u mnie w styczniu to było tak naprawdę mega, mega ważne. Kogoś pewnie zdziwi, czemu teraz pokazuję w ulubieńcach stycznia, skoro zamówiłam je w listopadzie, z tego względu, że miałam do wykończenia inne waciki, takie jednorazowe i stwierdziłam, że no nie będę ich nikomu oddawać, nie będę wyrzucała do śmietnika, tylko po prostu je zużyłam. Jak Bozia przekazała, że tak powiem, do makijażu czy do innych rzeczy, ale u mnie to raczej jest do płynu micelarnego właśnie, jak robię demakijaż oka. I dopiero jak je skończyłam, no to teraz w styczniu właśnie wskoczyły na ich miejsce te wielorazowe, bardzo przyjemne, misiowate, piękny kolor fioletowy, chyba tylko taki jest w Annabelle Minerals. Jeżeli chodzi o ilość sztuk, to tutaj mamy 5 i ja za nie zapłaciłam około 20 zł, czy tam 24, już nie pamiętam, chyba jeszcze na jakieś promocje je kupowałam. Wydaje mi się, że to jest spoko koszt, no bo to jest coś, co zostanie z Wami na lata, jeżeli nie na zawsze, no bo pewnie po jakimś czasie trzeba będzie wymienić. I to, co jest fajne, to te waciki można prać w pralce, ja tak robię, piorę w pralce, nawet suszę w suszarce bębnowej, nic się z nimi nie dzieje. Jedyne co to widzę, że kiedy zostawiłam ten wacik na kilka dni i go od razu nie wyprałam następnego dnia, a zostawiłam go po matującej pomadce czerwonej, to ten na tym waciku delikatnie tak ociupinkę widać, ale wyłącznie tylko i wyłącznie na tym. Przechodzimy sobie już do ostatnich ulubieńców, jeżeli chodzi o kosmetyki i teraz typowo takie Rzeczy drogeryjne, czy coś w internecie, co możecie złapać. I tu myślę, że mogę Was zaskoczyć, ponieważ pokażę Wam, znaczy z jednej strony nie zaskoczyć, bo pokażę Wam dwa produkty, które były w Beauty Vlogu, bo będą to produkty z pielęgnacji, z kolorówki Sorviny tu, ale dzisiaj nic nie mam. Tak jak mówiłam, problemy z oczami, więc ja też jakoś tak w styczniu za bardzo się nie malowałam i nie testowałam nowych rzeczy, ale już niedługo będziemy testować spokojnie. Natomiast jeżeli chodzi o pielęgnację, zaskoczę Was, że akurat ten kosmetyk, a mianowicie dzisiaj w ulubieńcach pojawi się Eeny Meeny, czyli ten żel do mycia twarzy. Używałam go w Beauty Vlogu, tutaj postaram się Wam gdzieś ten filmik podlinkować i wydaje mi się, że tam na filmie można było zauważyć, że jest ok, ale nie ma jakiejś takiej wielkiej miłości, nie ma efektu wow. I powiem Wam szczerze, że <laughs> ciężko się testuje kosmetyki pielęgnacyjne na wizji, z tego względu, że wiecie, ta twarz już była zmoczona, potem ja coś do Was mówiłam, pokazywałam, ta twarz już z wody troszeczkę wyschła i tak dalej, i tak dalej. Więc też trochę inaczej się wtedy aplikuje takie produkty, one mogą być bardziej w cudzysłowie tępe. I tak jest z tym żelem. On mi przypomina trochę żel z Resibo, który bardzo lubiłam. Boże święty, to już będzie z 2 lata temu. Ten czas strasznie, strasznie szybko ucieka. Nie wiem kiedy, przez palce. W każdym razie tam z tamtym żelem też tak było, się zawsze śmiałam, mówiłam, że on bardzo lubi wodę. Odkrywcze, prawda, że żel do twarzy lubi wodę. W każdym razie ta buzia musi być zwilżona, musi być taka aż mokra, dłonie mokre, żeby to fajnie sunęło. W przypadku tego żelu jest tak samo. On ma trochę inną konsystencję, bo jest taka bardziej żelowa, trochę lejąca, jego bardzo mało trzeba. Okazuje się, że ta porcja, którą ja użyłam w filmiku, to myślę, że była na 3 użycia, także bardzo dużo. Bieli buzię, czyli w sensie widać, że on rzeczywiście tak się może nie tyle pieni, jak ja mówiłam w filmie, co bardziej, wiecie, taka biała emulsja się wydobywa. Bym powiedziała, że on jest taki, to jest łagodny żel myjący, on jest taki, bym powiedziała, że to jest taki żel emulsyjny, coś takiego, tak bym go nazwała. W każdym razie to, co mi się najbardziej podoba, to fakt, że on zostawia taki filtr bardzo fajny na skórze, że ta skóra już jest taka wygładzona, naprawdę to czuć, że jest taka gładziutka, taka mięciutka, nawilżona. I to, co jest świetne, to on w składzie ma czystek. Czystek lekarski i czystek ma takie działanie właśnie łagodzące, naprawcze, więc na powieki ja z tym żelem nie mam żadnego problemu, a co więcej specjalnie jeszcze nim tak myłam właśnie powieki, wiecie, całą buzię. Widzę, że on też mi pomógł, naprawdę mi pomógł. Czystek to jest samo dobro, także jest to żel wydajny. Ja go akurat wygrałam w konkursie, więc nie powiem Wam, jaki tutaj jest koszt, ale kojarzę, że chyba on drogi nie jest. Tu mamy 100 ml i na pewno na długo starcza, bo tak jak powiedziałam, jest mega, mega wydajny. Także tutaj jest love, love. I ostatni produkt, jeżeli chodzi o kosmetyki, na dzisiaj to coś, co już mnie po pierwszym użyciu ujęło, a czego się trochę bałam i używałam to już kolejny raz, chyba jeszcze raz poza tym beauty vlogiem albo dwa, teraz już nie pamiętam, a mianowicie peeling. Jest to peeling kwasowy, czyli nowość u mnie w ogóle, jeżeli chodzi o kosmetyki. Nigdy peelingu kwasowego nie miałam. Jeśli używam kwasów, to tylko i wyłącznie w toniku, w tonikach. A tak to jeszcze wiecie, tak no na luzie z tym podchodziłam, zwłaszcza że byłam matką karmiącą, wcześniej w ciąży, więc kwasy nie były zalecane. Teraz już można poszaleć, natomiast też nie za bardzo z tego względu, że mam cerę naczynkową i tutaj się naczytałam, że z kwasami trzeba uważać. Można ich używać, ale nie wszystkich. Jeżeli chodzi o ten peeling z Soraya, to to jest You Go Girl <laughs> Kombucha, delikatny peeling z kwasami AHA. No właśnie jest napisane delikatny, niby dla każdego typu cery. I jeżeli chodzi o kombuchę, to to jest po prostu sfermentowana słodka herbata i ona też ma takie działanie właśnie antybakteryjne i też jest dobra dla cer trądzikowych. I z tym się jak najbardziej mogę zgodzić, ponieważ jednego dnia, kiedy już czułam w ciągu dnia, że coś się dzieje i coś zaczyna mi, wiecie, tutaj wyskakiwać, to właśnie użyłam sobie na wieczór tego peelingu i po prostu te wszystkie zmiany jakby zostały wyciszone. Także rewelacja, widzę, że on też dobrze robi na mój nos, z którym są problemy, który też, wiecie, jest taki mocno porowaty, więc pewnie mogłyście to zauważyć w teście ostatnio podkładu. Tutaj też ten filmik Wam podlinkuję, teście podkładu Eveline. Ja tak często mam, że właśnie na nosach mi się te podkłady rozwarstwiają, odklejają, no bo on jest problematyczny, chyba że są to podkłady stricte nawilżające. Świetny, naprawdę bardzo fajny peeling. Jedyne co tutaj nam pisze producent, żeby jego trzymać 10-15 minut. Jeżeli chcemy mocniejsze działanie, to można pomasować, ponieważ ja mam cerę naczynkową, to nie masuję. I właśnie cera naczynkowa i kwasy, to wiecie, ja go trzymam raczej tak 5-6 minut. 6 minut to jest maks i zmywam i mimo wszystko widzę rewelacyjne rezultaty, także serdecznie Wam polecam. Tutaj niby mamy drobinę orzecha, takie łupin orzecha, ale ja ich tak za bardzo nie czuję, ja czuć tak delikatnie pod palcem, jak mocno trzecie. Natomiast jeżeli to sobie nałożycie jak taką maseczkę, taki właśnie peeling enzymatyczny na tej zasadzie, potrzymacie, żeby te kwasy podziałały, to nic się złego nie stanie. Także cudeńko. Dobrze, kochani, przechodzimy do drugiej części filmiku, czyli do ulubieńców niekosmetycznych. No i tutaj już muszę spojrzeć na telefon, czyli na moją ściągawkę. Jeżeli chodzi o ulubieńców niekosmetycznych, to po pierwsze chciałam Wam polecić coś z jedzenia. Tak u mnie ostatnio to się często zdarza, aż dziwne, że nie chodzę taka, jak wiecie, taka baryłka. Ale znowu fajna przekąska, tym razem nie słodka, a słona. To chcę Wam polecić, tylko nie mam żadnej paczki chyba w domu, bo my mieliśmy na to fazę, powiem Wam szczerze, na początku stycznia, także już dłuższy czas tego nie jadłam, o ile tak można nazwać przerwę miesięczną. W każdym razie jest to Bio Organic Chickpea Crisps. Do dostania w Lidlu i to są takie ala chipsy, ale takie chipsy, powiedziałabym, zdrowe, które mogą też jeść dzieci, jak najbardziej u nas też smakowały. Przepychota. Natomiast trzeba uważać, bo taka jedna paczka to jest na bank na raz, te paczki raczej nie są duże. No jedyne szczęście w nieszczęściu, że wiecie, ja jej sama na raz nie jem, tego po prostu się dzielimy na 4 osoby. Właściwie większość zjadły dzieci, trochę ja, trochę mąż i wiecie. I jest okej, coś tam sobie zaspokoiliśmy, że tak powiem, brzuchy. I ostatnia rzecz, którą chciałam Wam polecić, to chciałam polecić coś z Netflixa, a tak, znowu udało mi się coś obejrzeć.
I będą to dwie rzeczy. Jedna rzecz dla dorosłych <laughs> kobitek, a druga rzecz dla dzieci. Zacznę od tej rzeczy dla dorosłych. To od razu przyznaję się bez bicia, że moim takim guilty pleasure, bo tak to chyba mogę nazwać, bo to nie jest nic ambitnego, w styczniu była Emily w Paryżu. Tak, obejrzałam drugi sezon. Pierwszy sezon obejrzałam w zeszłym roku, tak jak on wyszedł. Emily w Paryżu pojawia się raz w roku, właśnie chyba w grudniu, w zeszłym roku, nie pamiętam, czy już 2 lata temu, czy było tak samo. Pierwszy sezon, muszę powiedzieć szczerze, że średnio mi się podobał, co prawda się wkręciłam i byłam, tak trochę się wkręciłam, byłam ciekawa, jak to dalej się rozwinie. Natomiast nie było to nic takiego, że czułam, że muszę obejrzeć i wiecie, już następny, następny, następny odcinek. Trochę się zdziwiłam, czemu tak wszyscy to głównie na Instagramie polecają i powiem Wam, że dopiero jak obejrzałam drugi odcinek, to poczułam ten klimat, poczułam, o co chodzi, że jakby w tym serialu, no, jeżeli macie Instagrama, to podejrzewam, że on się Wam spodoba, a jeżeli go nie macie, to może Wam się nie spodobać. I to nawet nie chodzi o to, że główna bohaterka Emily to właśnie przeniosła się do Paryża za pracą, pracuje w marketingu, w marketingowej firmie i wiecie, właśnie za pośrednictwem social mediów o różnych rzeczach tam daje znać i je reklamuje. Nawet nie o to chodzi, tylko po prostu sama specyfika tego serialu, tempo tego serialu, rozwijania się różnych wątków jest mega szybkie i powiedziałabym, że to jest takie fast life, coś, z czym my mamy teraz do czynienia, coś takiego, co właśnie też widzę na Instagramie, że ludzie chcą szybką rozrywkę, jak najkrótszą rozrywkę, podane na tacy i coś takiego jest w tym serialu, że to wszystko jest takie już podane Wam, wiecie, na tacy, tutaj się nie trzeba domyślać, nie trzeba się jakoś zbytnio zagłębiać, wszystko jest takie raczej wiadomo, co się po czym wydarzy. A z drugiej strony muzyka jest rewelacyjna, gra aktorska jest całkiem też spoko. No i tak jak powiedziałam, no dla mnie to jest taki guilty pleasure, nie jest to nic takiego ambitnego, ale jest coś, co mi się bardzo miło ogląda i ten drugi sezon no mnie mega zaciekawił, jestem ciekawa, jak to się dalej rozwinie, więc jeżeli oglądałyście, to dajcie znać, czy jesteście team Gabriel, czy team Alfie. No, ja się przyznaję, że jestem team Gabriel, tak. I wizerunkowo, jakoś tak wiecie, wyglądowo i w ogóle jakoś tak bardziej mi tutaj do siebie jedno z drugim pasuje. No ale zobaczymy, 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 pożyjemy, zobaczymy. Pewnie kolejny sezon trzeci już wiadomo, że będzie i czwarty, więc pewnie będzie z końcem tego roku w grudniu. Sąsiad stuka. A druga rzecz, którą chciałam Wam polecić i to będzie coś dla dzieci, to polecam film Trolle. Teraz Wam napiszę, ponieważ moje R, piękne francuskie, właśnie jak Emily w Paryżu, Trolle, możecie nie zrozumieć. W każdym razie, jeżeli chodzi o bajkę Trolle, to często ona była polecana dla takich właśnie czterolatków około w internecie i też jak pytałam koleżanek takich moich z Instagrama, z teamu mojego, co by mogły polecić dla córki, ale coś takiego. Miałam samotny wieczór z dziećmi, wiecie, chciałam puścić jakąś bajkę, żebyśmy fajnie sobie ten czas spędzili wieczorem, ale coś, przy czym mój synek dwuletni też wytrzyma, chociaż wiedziałam, że całej bajki to nie ma bata, ale że nie będzie marudził, nie będzie płakał, też się chociaż trochę wkręci, jakiś czas poogląda. I właśnie ta bajka jest rewelacyjna. Początek może się wydawać trochę mroczny, ale o dziwo moja córka, która jest bardzo wrażliwa, Na takie rzeczy to się nie bała. I powiem Wam, że bajka ma bardzo fajne przesłanie i super muzykę, także muzyka, przesłanie i sama ta animacja jak najbardziej na plus. Tylko moim zdaniem, jeżeli to puszczacie dla czterolatków, no to fajnie, jeżeli rodzic jest koło dziecka i zawsze wiecie, dziecko może się przytulić. Jest to bajka, której moja córka nie przeżywała, nie miała koszmarów, więc jak najbardziej spoko, ale tak jak mówię, fajnie, jeżeli jakaś taka osoba bezpieczna jest w zasięgu ręki, tak, żeby się przytulić, no bo są tam takie momenty, w których dziecko może się delikatnie bać, przejmować, co tam się zadzieje i tak dalej, i tak dalej. Bajka naprawdę rewelacyjna, także tyle ode mnie. Dobrze, kochani, jeżeli chodzi o dzisiejszych ulubieńców, to tak naprawdę to już by było wszystko. Dajcie koniecznie znać, co Was najbardziej zaskoczyło, najbardziej Wam, wiecie, umiliło styczeń. Jestem mega ciekawa, może coś, co chcielibyście, żebym przetestowała, jeżeli chodzi o kosmetyki, czy to z pielęgnacji, czy to z kolorówki. Ja się postaram, jak już wszystko, wiecie, oczy wydobrzeją, żeby właśnie taki test makijażowy, kolorówkowy dla Was nagrać, gdzie będzie pełna recenzja kilku produktów, a nie tak jak to było ostatnio, tylko podkładu, więc wyczekujcie takiego odcinka. I co? Jeżeli chodzi jeszcze o takie ogłoszenie parafialne, to tylko na koniec chciałabym dodać, że te odcinki wnętrzarskie, które Wam obiecałam, czyli nie wiem, pokój córci czy szafy, one pojawią się bliżej wiosny, z tego względu, że jednak moja lampa nie jest aż tak wielka i wolę poczekać na to słoneczko, wiecie, w świetle dziennym Wam pokazać, niż żeby jakość tych filmów miała być słaba. Ok, na sam koniec jeszcze raz dajcie znać, jak dzisiejsze oświetlenie, jak Wam się filmik podobał. Jeżeli się podobał, kciuki w górę, mile widziane. Jeżeli się nie podobał, no to oczywiście macie prawo do zostawienia kciuka w dół, nie zabronię. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zachęcam do subskrypcji, zachęcam do obserwowania mnie na Instagramie, a ja już w tym momencie się z Wami żegnam, życzę miłego dnia. Buźka, pa!
It's not a game, it's a rich thing.